Czy wam się to podoba, czy nie, Janie Natalis, Temeria zostanie podzielona dla jej dobra.
Dla dobra całej północy.
Zjednoczone siły Kaedwen i Redanii zakończą walki starszych rodów i zagwarantują pokój od Gorsvelen po Elander. W chwili obecnej Temeria przypomina coraz bardziej Dolinę Pontaru.
Która, jeśli dobrze rozumiem, znajduje się obecnie pod władaniem Aedirn.
Mylisz się, Radowidzie. Vergen jest wolne.
Wolne? Co to ma niby znaczyć?
Dolna Marchia nie należy już do Kaedwen ani do Aedirn. Wyrzekliśmy się księcia Stennisa.
Króla Stennisa.
A także pobiliśmy armię króla Henselta.
Twoje oddziały to zbieranina zbuntowanego chłopstwa i elfich rozbójników, dziewczyno. Prędzej czy później będą musiały złożyć komuś hołd lub zostaną rozbite.
Dolina Pontaru złoży hołd mnie, królowej Saski. Jako niepodległe państwo opowiadamy się za powołaniem Rady i kapituły.
Pochodzisz z ludu. Jedyna korona, którą godnaś nosić, to wianek z polnych kwiatów. Redania nie uzna tej koronacji.
Zatem wybieraj, królu Radowidzie. Dokonujesz rozbioru Temerii, czy chcesz wojny ze mną? Henselt, ostatni z rodu jednorożca, przyrzekł uznać wolne Aedirn. Filippa Eilhart była świadkiem.
Filippa Eilhart została oskarżona o zdradę stanu i jest moim więźniem.
Była twoim więźniem, Radowidzie, ale już nie jest. Zasiądzie u mego boku w Vergen jako królewska doradczyni.